Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w mojej głowie. Pierwszy odcinek powyżej rankingu 1800, także postaram się tutaj jak najdłużej utrzymać. No i zobaczmy, poszło D4, koń F6, także ja C4 najbardziej agresywnie zajmuję centrum, przeciwnik kontruje C5. No tutaj, o, niestety mój najbardziej nielubiany <laughs> wariant. No dobrze, to ja podejdę tak jak to zazwyczaj robię, także nieprzyjęty gambit wołżański tutaj mamy, tak jak już wcześniej wspominałem, ja nie lubię zabierać tego pionka A6, ponieważ wtedy przeciwnik dostaje bardzo dużo aktywności i ciężko jest jakoś reagować. Natomiast jeżeli chodzi o tę dalszą sytuację, to mógłbym zagrać E4, z tym, że wtedy po konie F3 trzeba się liczyć z jakimiś goniec G4. Z tego też powodu ja mam prostą metodę, to jest najpierw gram koń F3, przerzucam tego konia na D2 i dopiero później gram E4 i w ten sposób żadnych związań nie będzie. Gdzie ten skoczek w tej strukturze chciałby się umiejscowić? Oczywiście jest to pole C4. Pole C4 jest tutaj dla tego skoczka najbardziej interesujące, z tego też powodu koń D2, koń C4 będę chciał przeprowadzić, czyli mój plan cyk, E4, goniec E2, no i tam koń C4, to już kolejność posunięć w sporej mierze zależy od tego, co przeciwnik będzie robił. Zobaczymy, co tutaj przeciwnik na to powie. Tutaj się mocno coś zaczął zastanawiać, aczkolwiek tak po prawdzie, no to on właśnie nic mądrzejszego niż G6 to tutaj nie ma. Także ja zgodnie z planem, konik D2. Co pan na to? No goniec G7 roszatka, tak? To byłoby takim standardowym podejściem. No chyba, że przeciwnik tutaj coś nowego wymyśli, czego ja nigdy wcześniej nie widziałem. No ale to zobaczymy. Będziemy wtedy kombinowali. O, goniec B7. No to to jest właśnie dosyć dziwne, bo ten goniec niekoniecznie się tu przyda, szczególnie, że ja oczywiście 4 mam. No dobra, więc ja E4 umacniam sobie centrum. Nie widzę tutaj żadnego problemu. Nawet E6 nie będzie groźne z powodu, który już widzieliśmy, to znaczy to E5 takie nieprzyjemne zawsze wejdzie, także... No już nie wspominając o tym, że po jakimś goniec G7 roszada E6, no to jest bicie, bicie i koń C4, koń bije D6, także ewidentnie ten goniec na B7 w tej strukturze nie bardzo się nadaje. Ten goniec powinien przez A5 zostać wyprowadzony na A6, żeby się go po prostu pozbyć. To jest w ogóle bardzo prosta, a zarazem bardzo ważna zasada szachów, to znaczy problemów należy się pozbywać. <laughs> To jest coś, co ja się dosyć dawno nauczyłem, aczkolwiek no jest to genialne w swojej prostocie. Zostałem nauczony tego na przykładzie partii katalońskiej, w której gruby problem miałem z czarnopolowym gońcem, nigdy nie wiedziałem, gdzie go należy ustawić. No to mi trener powiedział, no to go wymieni po kłopocie. <laughs> I wtedy rzeczywiście w partii katalońskiej moje wyniki znacząco się poprawiły. Także to już się dawno nauczyłem, że jak jest problem z jakąś figurą, to najprostszym rozwiązaniem jest pozbycie się problemu. No i tutaj są oczywiście zawsze dwie drogi, to jest albo wymieniamy, albo jakoś aktywizujemy. No tutaj nie bardzo widać, jak tego białopolowego gońca przeciwnik mógłby zaktywizować bez wymieniania, także wobec powyższego powinien wymienić. No dobrze, więc ja goniec E2, oczywiście chcę tutaj jak najbardziej zrobić roszadkę, żeby być bezpiecznym. No, przeciwnik w sumie co, roszadka. Ja wtrącę koń C4, goniec F4 bądź goniec G5, bo tutaj sztuczka polega poniekąd na tym, że ja nie bardzo jestem zainteresowany wymianami, ale tutaj jak nie ma koń BD7, to nie ma problemu. Bo po koń C4 on mógłby mnie szantażować wymianą, ale takiego szantażu tutaj nie będzie z uwagi, że tego skoczka na D7 po prostu nie ma. Także mogę się standardowo rozwijać. No i zgodnie z planem, konik C4. Ok, i teraz to jest właśnie zazwyczaj dosyć ciężką decyzją, czy tutaj w celu wspierania E5, czy tutaj z ewentualnym zerkaniem na E7. Bardziej mnie tutaj przekonuje, bo E5 wydaje mi się przy tym ustawieniu mocno utrudnione ze względu na tego gońca na B7, który owszem stoi głupio, aczkolwiek no, trzeba mu <laughs> przyznać, że punkt D5 pod atakiem, więc E5 będzie ciężej przeprowadzić. Druga sprawa, że tutaj czasem też F4 chcę zagrać i E5, więc też żeby mi tutaj nie przeszkadzał ten mój goniec oczywiście na polu F4 ewentualnie. Przeciwnik E6 nie ma, także już tej kontry nie ma. A5 to ja A4. Ja w sumie przy dobrych wiatrach to sam A5, A4, A5 zagram, żeby tam stłamsić go maksymalnie na tym skrzydle. Ok.
Coś widzę, że przeciwnik nie bardzo może się odnaleźć w tej pozycji. Tak coraz dłużej się namyśla. I to już jest według mnie duży sukces, to pamiętajcie, zaskoczyć przeciwnika to już jest połowa sukcesu, ponieważ gdybym grał ten zwykły główny wariant, to znaczy przyjęty gambit wołżański, no to wtedy przeciwnik 20 ruchów odklepałby z pamięci, a tutaj widzicie, już od samego początku musi myśleć. A jeżeli przeciwnik używa swojej głowy, a nie klepie z pamięci, no to wtedy istnieje duża szansa, że użyje tej głowy źle i się pomyli. No dobrze, więc ja tutaj A4 jestem oczywiście, zgodnie z tym, co powiedziałem, zainteresowany stłamszeniem maksymalnym go na tym skrzydle hetmańskim. Oczywiście wieża C1, B3, tutaj taka typowa blokada, bądź A5, konia 4, koń B6. Oj, to niechcący, ale dobra, i tak takiego primove'a bym nie mógł zrobić, także nie ma problemu. Tu jedyne co to zawsze na tego piona E4 trzeba uważać, to znaczy z tymi wiadomo manewrami, tam konia 4, koń B6 i tak dalej, to trzeba uważać, żeby tego pionka z E4 po prostu nie podstawić. No ale dobra, tutaj póki co żadnych gróźb nie widzę. W ogóle zabawna kwestia, ale nie dość, że ten goniec B7 sam w sobie jest beznadziejny, to jeszcze przeszkadza figurom czarnego. <laughs> Zauważcie, że on tutaj wieży blokuje. W ogóle nie wiem, czy przeciwnik teraz jakiegoś goniec C7 nie powinien grać, żeby sobie tą wieżę odsłonić. Jak to mówią, jedna figura źle, cała pozycja źle. No tylko teraz kwestia, jak to wykorzystać, co też nie zawsze jest takie proste. Wow! No wieża A7 jest dla mnie zagadką. Czyżby jakiś goniec C8 z wieża AB7 planem? Prawdopodobnież tak. No dobra, to ja pierwsze co schodzę tutaj z przeciągów, żeby oczywiście tutaj żadnych przeciągów nie było. A jednocześnie sobie skoczka bronię. Też w ogóle co ciekawe, wieża czasem może tędy do ataku przejść. Ja też H4 czasem stosuję takie posunięcie, żeby H5 tu zaatakować. No generalnie chciałbym maksymalnie zablokować skrzydło hetmańskie po to, żeby móc przenieść akcję na skrzydło królewskie. Taki jest tutaj mój zamysł na tę pozycję. Tak, rzeczywiście przeciwnik tutaj przestawia się przez goniec C8, aczkolwiek to nie jest dla mnie żadnym problemem, bo on nawet jak się tu zdwoi, to i tak nie będzie stwarzał groźby, bo mój mocarny skoczek z C4 tutaj wszystkiego broni, także no jest super. Powiem tak, jestem w na tyle agresywnym nastroju, że F4 mi się tutaj podoba. F4 z planem E5, tak najzwyczajniej w świecie jak się da.
No dobra, niech tak będzie. W końcu muszę tutaj atak rozpocząć. Ważne jest to, że on nie może odchodzić skoczkiem, tak? Ponieważ jak zawsze jak odejdzie tym skoczkiem, no to wtedy leci pionek na E7. A ważne jest to, że jak tutaj nastąpią te masowe wybicia i na koniec hetman E5, to ja mam goniec F4 i jest przeciąg na tą wieżę. Także po raz kolejny się potwierdza, że taktyka pomaga w strategii. No mam tutaj strategiczny plan przeprowadzenia E5, rozpoczęcia ataku i ta taktyka związana z rentgenem po przekątnej H2B8 mi w tym planie pomaga. Szczerze mówiąc, tak się rozglądam tutaj za planem przeciwnika, ale nic sensownego nie widzę. Nie wiem, skoczek B6 może jedyne w sumie? Skoczek B6, żeby tutaj uprościć pozycję. Okej, wieża B4. W miarę sprytne. W sensie nie wiem, czy tak sprytne, bo przeciwnik zauważył, czy sprytne, bo mu się przyfarciło. Ale teraz zszedł z tego całego motywu goniec F4, goniec bije B8. No to to jest dla niego pewnego rodzaju plusik. No co oczywiście nie kończy tutaj jego problemów. No tylko teraz utrudnił mi tutaj atakowanie, także muszę pokombinować dobrze. No E5 już teraz jest niemożliwe. Chyba żebym zagrał wieża E1, goniec F1, tak? Tylko że wtedy już nie zdążę, bo on ma wtedy już konik B6. Dobra, to konik B6 mi tu bardzo życie utrudnia. Z tego też powodu zagram A5. Bo jakby zagrał skoczek B6, pozbył się mojego skoczka z C4, no to to by było dla mnie grubym problemem, bo wtedy pionek B2 byłby bardzo, bardzo słaby. A dopóki skoczek stoi na C4, no to na B2 jest wszystko elegancko pobronione. I oczywiście atak przeciwnika się tutaj nie będzie rozwijał. No ja się nie muszę śpieszyć. To jest plusik tej pozycji. Ja się tu nie muszę śpieszyć.
No, znaczy z tym nie muszę się śpieszyć, to tak bez przesady. Nie muszę się tak śpieszyć jak przeciwnik. O. Mam trochę więcej czasu. No nie wiem, E5, no E5 bardzo, bardzo bym chciał. Tylko nie widzę jak. Jak na razie. Jeszcze tutaj wiadomo, widzę cały czas ten motyw E5, DE, F, skoczek E5, goniec F4, tylko no nie widzę jak go... O. Czy tutaj po linii F nie pojawią się jakieś przeciągi? No po raz kolejny taktyka pomoże strategii. E5, DE, F, E, skoczek E5, D6 i on nie może F, E bije D6, ponieważ skoczek bije E5, D bije E5 i zdobywam figurę na F6. Dobra. Czyli w sumie finalnie okazało się, że mogłem zagrać to E5. <laughs> Mogłem zagrać to E5, tylko nie widziałem, że mogę. <laughs> No cóż. Lepiej późno niż wcale, tak? No ale motyw zauważyłem, to może teraz mi się uda już to przeprowadzić, ale mogłem to ruch wcześniej zagrać, ale no nie widziałem. Okej, no dobra, to nic w moim planie nie zmienia, także ja zgodnie z zamysłem E5 tutaj lecę. Oczywiście przeciwnik nie bardzo może odchodzić, bo wisi wciąż na E7. Cała sztuczka polega na tym, że oczywiście on hetmanem też odchodzić nie może, bo tutaj na E5 mu będzie wisiało. Także no tutaj jak już udało mi się E5 przeprowadzić, to już z przeciwnika nie będzie co zbierać, bo chodzi o to, że jak skoczek odchodzi gdziekolwiek, no to ponownie leci na D6, a jak leci na D6, to już leci wszystko, bo później koń D6, goniec D6, na F7. Pozycja się sypie. No cóż, także plan gry znałem, spóźniłem się o jedno posunięcie, ale wyszło nie najgorzej. <laughs> Także tyle dobrego. Okej. Trochę pionków on zgarnie za tą figurę, no bo ED, skoczek E5, DE, goniec F6. A, jeszcze koń D5. Oh my god. No to tutaj jest przeciwnik poskładany, bo jeszcze jak widły Posejdona wjeżdżają na D5, no to już totalnie dramat.
No fakt, że on parę pionków dostanie, ale moje figury mają tak niesamowitą koordynację tutaj, że no przeciwnik w ogóle nie będzie w stanie z tymi moimi figurami dyskutować. No dobra, to myślę, że jest koniec partii w tym momencie. Przeciwnik się zamyślił, no potrzebuje czasu, żeby zrozumieć, jak bardzo jest tutaj niedobrze. Ale jeżeli gra się gambit, który polega na szybkim atakowaniu, fakt, że ja tego gambitu nie przyjąłem, natomiast pozycja i tak ma taki charakter, że czarny powinien szybko atakować, jakoś kontrować, no bo jednak ma mniej przestrzeni, nie bardzo ma się gdzie ruszać. Także jeżeli ktoś w takiej pozycji gra goniec B7 po to, żeby zagrać goniec C8, no to nie ma prawa się skończyć dobrze, tak? No tutaj to on już nawet nie ma co wtrącić. Bo jak nic nie zrobi, no to jeszcze na F6, tak? No i cyk. I konik D5. Widły Posejdona, proszę państwa. Potrójne, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi. Posejdon miał trójząb, nie? Wiadomo. No dobra, no. Bicie to koń D5, nie bicie to i tak koń D5. Goniec F6 będę chciał. Nawet jeżeli on zgarnia na B2, to i tak ja się tutaj cieszę, no bo to jest 3, 6, 3 pionki za figurę, no ale nie oszukujmy się, jego pionki są praktycznie wszystkie słabe, już nawet nie wspominam o tym, że król też jest słaby, także te pionki no nie są w stanie nic zrekompensować absolutnie. Absolutnie. Okej. No skoczek D5 wiadomo, wieża D4 jeszcze jest. A to wtedy w ogóle bym wyszedł z wieżą więcej. Chociaż w sumie mogę zbić z szachem na F6, też będzie fajnie. Dobra, wszystko tutaj dobrze wygląda.
Najlepsze, że po konie F6 on nawet na G7 pójść nie będzie mógł, bo konie E8 widły znowu. <laughs> Fakt, że to wieża D4 mi tu trochę życie utrudni, ale bez przesady. Tutaj te czarne pola takie osłabione, na A6 cały czas widzę pionka. Zastanawiam się jeszcze nad goniec G5, no ale to bez przesady. Koń C7, goniec C1 i hetman D8. Nie no, to jest koniec, to jest koniec. Jeszcze tutaj może podrygiwać trochę przeciwnik, ale już bez przesady. Okej. No i teraz nie wiem, brać tutaj. A nie, bo to parę gońców udaje, także cyk. Figura więcej. Okej. No i teraz jak to najpewniej zrealizować? Hetman D6 chyba najaktywniej wygląda. Okej. Oczywiście po wieża B6, hetman E5. Także figurki nie stracę. Bo to wiadomo, w tym przypadku takim najbardziej znanym sposobem na realizację przewagi jest upraszczanie pozycji. Natomiast drugim bardzo dobrym, a mniej znanym i mniej docenianym sposobem na realizację przewagi jest dalsze atakowanie. No bo jeżeli mam figurę więcej, no a przeciwnik ma pionki, no ale w figurach jest więcej na moją korzyść, no to w takiej sytuacji mój atak będzie miał jeszcze większą siłę. Skoro atak był silny, kiedy było porówno w figurach, no to jak mam więcej, no to będzie jeszcze lepiej, tak? Prosta matematyka, tam logika. C4, no to tu będę bił. Chociaż wtedy wieża B6 może być złośliwe. Ale figury ja tu nigdy nie stracę, bo jeszcze konik E8 mam szaszek.
Okej. No chociaż czy ja chcę, żeby on mi hetmany wymienił? No muszę powiedzieć, że średnio, średnio. Wolałbym go tu jakoś szybko zamatować, tak? Pytanie, czy istnieje taka możliwość? W sumie tak całkowicie bezczelnie, to ja koń D5 mogę zagrać, nie? I wtedy wjadę po czarnych polach, to już z gościa nie będzie co zbierać, tak? A pion na E4, na E... <laughs> A, wszystko podwisa, dobra. Okej, to chyba najdokładniejsze podejście. No tak, bo tutaj atak. No, myślę, że jakbym zbił na C4 i doszłoby do tej wymiany hetmanów, to na pewno moja pozycja jest wtedy wygrana na 100%. Ale daleka droga z pewnością. A tutaj z hetmanami na szachownicy problemy znacznie większe się przeciwnikowi pojawiają. Okej, i tutaj <laughs> przeciwnik zrozumiał, że jest rzeczywiście niedobrze i zdecydował się poddać. Okej, także póki co w tej serii Gambit Wołżański dwa razy ograny, także najsik. <laughs> Mimo że tego debiutu już szczerze nienawidzę. Okej, więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby dostać powiadomienie o kolejnych nagraniach. W opisie do tego nagrania też znajdziesz dużo bardzo ciekawych rzeczy, w tym moje według mnie najciekawsze nagrania, także koniecznie zerknij sobie na opis. A kolejne nagranie z serii pojawi się oczywiście w kolejny poniedziałek o 18:00. Także dzięki za uwagę i pa pa!